Witajcie, z tej strony Scorpion. Oto perfidna potyczka. Bitwa blokad. Wybierz 4 karty. Twój przeciwnik zablokuje jedną z nich, a my przyszykujemy Ci talię złożoną z pozostałych kart. Okej, jak widać trzeba stworzyć talię, tak więc za kilka chwil wracam. Jestem już z powrotem, talię mamy złożoną jaką widać. Możemy zaczynać. Ciekawe jak mi pójdzie. Czy wygram za pierwszym razem? Czasem może być tak, że się ktoś podda, albo ja. Zobaczymy.
Garrosh kontra Garrosh.
Zwycięstwo albo śmierć! Ha! Pokaż, co potrafisz!
Takie mamy oto karty. To sobie wymienimy. No cóż, dało takie jakie dało. Przywitamy się.
Ha! Witaj.
I czyżby mieli deck taki sam jak ja, z niewielką różnicą. To sobie usuniemy. Bo tu chodzi właśnie o usuwanie przeciwnika karty, a potem granie jak najszybciej, jak najlepiej odpowiednich kart. Nie przywitał się.
Dzięki.
Też mi usunął tą kartę, więc może nie być łatwo. Dobra, jedziemy z tym koksem.
Gotowe.
Zmiażdżę cię!
Zobaczymy, co zrobi. A, ma monetę, tutaj lekka przewaga. Ok. Dało mu dwóch stronników. Czyli tak. Ok, i lecimy z tym koksem. Może się podda, w co wątpię. Jakąś przewagę na stole mamy.
Czemu mnie wzywasz?
Ok.
Ognik nie nadzorca!
Dobre zagranie.
Dobra, ale to niewiele dało.
No, teraz już jakaś przewaga jest. I w face'a rzecz jasna. Za ile? 12. No to chyba chłopak się podda, co? Mam nadzieję, że tak, ale mam wątpliwości, żeby to zrobił. No nie poddaje się, bo patrzy karty. Nie wiem, nie rozumiem takich gości, po co to robią. Zamiast od razu się poddać, bo wiedzą, że raczej no szans nie mają. Pancerzyk. To my zrobimy sobie tak. Na razie. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!